No. I do naleśników potrzebujemy jajka i tutaj moment edukacyjny. Kury dają jajka.
Dokładnie.
Koniec. Poprzedni odcinek przyjął się, w sumie nie wiemy jak, bo jeszcze go nie wstawiliśmy. I dlatego zrobiliśmy dla was drugi odcinek. Właściwie to go robimy dopiero. Tym razem danie jest bardziej skomplikowane, ponieważ będą to naleśniki i będą to naleśniki z różnymi dziwnymi rzeczami w środku, ale dobrymi rzeczami, więc na początek prezentacja produktów, które kupiliśmy i znów można powiedzieć, że nie przekroczyliśmy 20 zł.
No tak, niestety zupki chińskiej nie będzie.
A, tak.
A i jeszcze nie wliczamy produktów typu mąka, mleko, takie zwykłe i tak dalej, bo no to mamy jajka i tak dalej.
Tak. Dobra. Więc kupiliśmy banany, ponieważ jednym będą w środku smażone banany. Znaczy nie tylko i nie we wszystkich naleśniorach, ale będą.
A w niektórych?
Słucham?
W niektórych.
A, w niektórych, no. I ogólnie przeczytaliśmy, że żeby smażyć banany, to najlepiej jest to robić na maśle. No to masło też mamy. Tak. Potem jednym z elementów nadzienia będzie krem o smaku czekoladowym. Oczywiście mogliśmy kupić Nutellę, ale ona jest za droga.
Właśnie i wybieraliśmy jak najtańsze produkty.
Właśnie, więc kupiliśmy coś takiego. Trochę się pogniotło, ale jest dobrze.
Chyba go jadłam, jest dobry.
Potem kolejna rzecz związana z nadzieniem to jest masa krówkowa, kajmak.
Piękny.
Co jeszcze? Tutaj kupiliśmy kulki. To są niby duo, ale tutaj definitywna przewaga tych czarnych.
No to takie płatki, nie?
No, apartheid.
Ciepaci atakują się!
Kurde, no. No, to też będzie dodane do nadzienia. Teraz tak, tu mamy coś jak Cookie Crisp, tylko tańsze. I też ciasteczka, żeby nie było, że są jedne płatki. I słone orzeszki. To akurat do tego nas sprowokowało to, że jedliśmy pączki z karmelem i słonymi orzeszkami i było to bardzo dobre.
I właśnie te ciasteczka, w sensie te płatki chcemy dodać, znaczy spróbujemy je dodać jakby do ciasta już przy smażeniu, a jak będzie źle, no to po prostu w sensie do środka czy coś takiego je zawiniemy.
No. No i oczywiście, tak jak wspomnieliśmy, czyli woda. Akurat nie mamy gazowanej, znaczy nie mamy gazowanej wody, a podobno z nią jest lepiej. Ale dobra, czyli będzie zwykła woda,
A jeszcze mleko.
mąka, mleko, jajka.
Ale mleko, wiesz, to specjalne.
A, zostało ono na dole i muszę się po nie cofnąć.
No.
No, już zszedłem po te mleka. Znaczy, będzie też normalne mleko, ale stwierdziliśmy, że dolejemy też to.
Spróbujemy przynajmniej.
Spróbujemy. No bo teoretycznie no Miller Milch to jest niby mleko, ale tak naprawdę jogurt. Więc może być różnie.
I to jest o niezwykłym smaku, bo to jest edycja limitowana.
Tak.
O, pina colada.
No. I to w sumie tyle w tym temacie.
Co to ma być?
No. Do tego jeszcze dodamy proszek do pieczenia.
Daje się białko żółtko. Nie, no całe jajo.
No całe jajo.
No, no, no.
No i to są jajka. Jajka pochodzą od kury, ale mogą też od innych zwierząt.
Tu jest zarodek.
Właśnie.
Mm.
To ogólnie, jeśli chodzi o to, to ma taki smak. Bardziej chyba ananasa czuć. Zarówno w smaku, jak i w zapachu.
No.
No.
No zobaczymy, spróbujemy jednego małego naleśnika z tym zrobić, a jak będzie niedobre, to nie.
To trudno.
To zjesz.
<laughs> Piotr, zjesz to!
Poczekaj, może na początek 3 i wtedy najwyżej dorobimy.
Dobra. Dobra, to mąkę byś chciała?
No, tylko sobie umyj łapy.
Dobra, mąka. Tak, miałem takie obawy, czy to jest mąka, czy może to jest cement albo kokaina, ale się okazało, że to jednak jest mąka. Wapno. I nie mogę tego otworzyć jednocześnie trzymając kamerę.
Jak to się kurwa otwiera. Ej, tak na serio.
<laughs> Daj, weź to.
Jak to idzie? Poczekaj, ja mam jeszcze mokre ręce trochę.
Przecież ja to ten.
No jak ty to otwierałeś? Którędy?
Nie wiem.
No.
Przed chwilą żeśmy to testowali. Weź, potrzymaj kamerę.
Mm.
Ciekawe, ciekawe.
Gdzieś tam jest jakieś... Ach, a nie wiem, a nie wiem.
No, jakoś się to otwiera, no. Tylko jak? Wyłącz. No, okazało się, że to było w ogóle odwrotnie włożone, więc pozdrawiam, ale się udało nożem to wyjąć. I teraz...
Grupę wyrzucić?
Ja wyrzucę to za chwilkę.
Dobra, zaraz.
Teraz ten, nie? Mąka.
Kuwa, nie wiem ile, bo ja to zawsze na oko robię.
No to teraz też zrób na oko. Najwyżej.
Wiesz, ja zawsze robię tak, że trochę wrzucam, miksuję i wtedy patrzę. Nie, na mój ryj. <laughs> I wtedy patrzę, jaka jest konsystencja.
Nie, bo nikt nie wie, jak wyglądasz.
Nie.
Dobra, dajmy tyle, wymieszajmy to i...
Jeszcze cukier, nie? Czy nie?
Tak, też, ale jeszcze też, nie wiem, mleko.
No to tutaj mleko jest.
A, dobra.
Bardzo wypasione. Mm. O tak.
Mleko wypasione. Nie wiem, niby mleko, wodę. Ja czasem robiłam z samym mlekiem, czasem robiłam w ogóle bez wszystkiego, z samej mąki.
O tak. To jest piękne.
Nie wiem, zobaczymy ile tam.
Jeszcze ten.
Wymieszajmy to najpierw i zobaczymy po prostu, no.
Tak. Czym by tutaj wymieszać? Zobaczmy.
Znaczy nie, mikserem, lel. To, aha, to miało być śmieszne.
Dobra. No to... Tak, to miał być element śmieszny. Jest mikser. Teraz tak, gdzie by go podłączyć? No to...
Okej, chyba jest dobrze. Mam nadzieję, że to nie wystrzeli.
No, też mam taką nadzieję. Boże. No nie, no póki co to działa. O tak.
No, dużo mąki. Spoko.
Za chwilę cukru się dosypie, nie?
Tak. Tak.
No widzicie, ja tutaj na razie jestem w takiej biernej formie. W sensie po prostu rzucam głupie komentarze i patrzę się, jak to powstaje.
Okej, to jeszcze mleka, wiadomo.
Dobra, mleko. Ach. Trzeba, no właśnie, no właśnie. <laughs> No, standardowo coś głupiego leci w TV. A cukier wtedy kiedy?
Dobra, za chwilkę, spoko. Jeszcze proszek do pieczenia, nie?
No, tak. No tak. Cukier do pieczenia marki Tesco.
Cukier, aha, dobra, no okej. Nie.
Cukier do pieczenia, tak. Cukier do pieczenia i proszek słodki.
<laughs> No, tu jest cukier, 3 łyżeczki, bo nie wiemy ile, a też nie chcemy przesadzić, bo właściwie mamy tyle tych słodkich rzeczy.
A to wtedy sól?
Soli weź, kurwa, ja nie wiem ile, weź tam pół łyżeczki wsyp, nie wiem ile oni dodają, ja nigdy nie dodawałam soli, tak jak mówię. Dobra, chyba będzie...
No i teraz będą walczyć ze sobą sól z cukrem. No i oczywiście proszek do pieczenia, no.
Tak. O.
Poczujcie tę jakość.
Z Tesco.
No z Tesco. Proszek Tesco i w Lidlu na przykład go kupić.
Nie wiem ile się dodaje, nie mam chyba pojęcia.
Widzicie, to jest piękne, że my nie wiemy w ogóle, ile dodawać, więc jak ktoś napisze w komentarzu ile, to nie wiem, no tyle ile uważasz.
No. Dobra, daj.
Najwyżej się zesrasz.
Dzięki.
Dobra, z racji, że nie wiemy, czy po dodaniu tego tutaj to będzie dobre, stwierdziliśmy, że podzielimy tę masę.
No damy trochę, tak troszeczkę.
Będzie eksperymentalnie.
No.
To
Łyżką jakąś masz dużą łyżkę?
miałem tu gdzieś.
O, tak.
No, gdzieś była. Albo czekaj, po prostu. Ach. To nie patrzę, bo to ma być bieda, to sztućce są. Biedacy jedzą rękami. Chociaż może więcej tej masy wykrzesamy potem. Zobaczymy, na ile to w ogóle starczy.
No super. Do zwykłej tutaj, do tego też chyba jeszcze troszkę mleka.
No.
Dlatego tutaj akurat jak dodamy jeszcze trochę tego. Kurwa, ja nie wiem nigdy ile... Ile tej masy się wrzuca na jednego naleśniora. To zależy, czy chce się grube właściwie, czy nie. Dobra, dajmy tak, nie wiem, tak mało może, albo dobra, jeszcze jedną łyżkę dam, aby nie było takiej biedy.
Znaczy ma być bieda, ale...
Ale nie aż taka. Dobra, dajmy to. Jeszcze dodamy tego mleka dziwnego.
No, które jest napoczęte?
Nie mam pojęcia.
No i tak wszystko wypijemy, więc... <laughs> Jak myśmy tylko łyka wypili, to wiesz, to...
Kurwa. Chyba to.
No dobra. Ach.
No raczej, no to.
Mam nadzieję, że ty to nie będzie boleć.
Nie wiem, ile tego dodać, Boże, powiedz mi. Boże mój.
No może tyle. <laughs> Albo to... No dobra, to...
Dobra, wymieszam to, zobacz.
No. Na zdrowie. No. No, jak widzicie, ja w dalszym ciągu tylko stoję.
Tak.
No.
No.
Mamy już patelnię. To jest specjalna patelnia do naleśniorów. Odznacza się tym, że jest no taka tutaj węższa.
No, jest czarna.
A tu z kolei będziemy smażyć banany. I myślę, że Tak, bo to nie ma rączki.
I ta ma rączkę. Nie.
I ogólnie no myślę, że naleśniory można już na takim zwykłym oleju ten smażyć.
Nie można. Zakaz.
Jeszcze?
Nie, dobra, na jednego to chyba. A nie wiem, wlewaj tam full.
No tłusto, kurde.
<laughs> Janusz, kurwa.
Będzie tak. Kurwa, muszę tłusty.
Małe, nie?
No, teraz to
A czy, ale najpierw wtedy weź rozgrzej.
rozgrzać.
Tak, to trzeba rozgrzać najpierw.
To jest duży palnik? Nie, to jest mały. No, jest charakterystyczne syczenie, więc chyba będzie dobrze. <laughs> Aczkolwiek nie wiadomo.
Kuwa, wszystko nie może się zmarnować.
Zapłacone musi być.
No, taki krzywy.
Musisz to jakoś podrzucać potem?
Nie.
Nie.
Znaczy, wiesz, przydałoby się mieć tą do przerzucania. Znaczy przerzucić tak, ale nie tak, że kuwa na patelni.
Dobra, to ja już chyba wiem, co wziąć.
Właśnie, ten taki nie? No, no, no. Mhm.
Jak SpongeBob. Ej, teraz wygląda, jakbyś była w więzieniu.
Fajnie.
Będę pisać list za kratę.
No i to się robi. Jak będzie tak w miarę widać, że... Jak będzie widać, że jest zrobione, to jest zrobione i przerzucam na drugą stronę.
No chyba, że nie będzie zrobione. Wtedy nie będzie zrobione.
Tadam!
No trochę się przypiekło, ale tylko trochę.
Ale strasznie krótko. Ja zawsze jak robiłam naleśniory, to kurde, się zdziwiłam aż.
Właśnie. Właśnie, bo w sumie nawet chyba z minutę mieliśmy to.
No.
No dobra, to jest ten zrobiony na Miller Milszu.
Tak, i zaraz go będziemy próbować. I co, coś czujesz? Czujesz w ogóle to mleko?
W ogóle.
A to walić, nie używamy go i je pijemy osobno.
No, ogólnie stwierdzam, że ja nic nie czułem z tego.
Ja tak odrobinę, ale to w ogóle... No jakby mi nikt nie powiedział, że to jest w środku, to też bym właściwie, tylko że to, że wiedziałam, to coś tam...
No właśnie. Więc chyba po prostu lepiej to sobie wypić do naleśniorów niż dodawać. No to skoro przetestowaliśmy ciasto i już wiemy, że trzeba je krócej smażyć i ogólnie dodanie tego niewiele da, to też stwierdziliśmy, że będzie więcej tych naleśniorów łamane przez placków, łamane przez... No.
No.
No. <laughs>
Tylko właśnie się zastanawiam teraz, a co? My wszystkie placki, jak my to zrobimy, od razu wpieprzamy trochę tych płatków? Czy znowu to dzielimy jakoś?
Nie no.
Nie chciałeś do ciasta dodawać?
Nie.
A, no dobra, bo myślałam, że tak.
A, bo nie wiem, jaki byłby efekt tego.
No tak, dobra, bo one są dosyć, one się rozpływają mocno na tej patelni.
No właśnie. Ja myślę, że najpierw tym i tym to posmarujemy, a potem dopiero tymi.
Jo, chyba wystarczy.
Tak.
Ta.
Dobra, to teraz za chwilę przełożymy.
No, ta patelnia trochę głupia, bo ten tłuszcz nam spływa i dlatego to chyba takie czarne jest.
No. Może za dużo tego tłuszczu nalałem.
Nie wiem, to znaczy to i tak by chyba spływało na boki, no bo co? Dobra, weź już może.
Tak.
Ja, bo trzeba uważać. Odchodzi w miarę?
Mhm.
Mhm. Szybkim ruchem musisz, bo to wtedy się tak rozwala.
Ech. No.
Włącz na chwilę, włącz.
Niepełnosprawna kuchnia.
<laughs>
<laughs> Boże. Wszystko pod kontrolą. Tak naprawdę to nie. Boże, chwila. O, tak zrobimy. Po chwili. <laughs> Po dłuższej chwili.
Jest naprawdę piękny. <laughs>
Ach, taki prosty, taki symetryczny, nie? Symetryczny jak bad boy z Radio Samiec.
No tak. Dobra, zdejmij, bo się przypali. Nie tak przypalony. Jakimś cudem.
No, grunt to czystość. W ogóle nie widać, że tu było coś robione. Tak samo tutaj. Ale to jeszcze nie koniec.
Na tym stole.
Wyszło, nie wiem ile ich tutaj wyszło, trochę ich wyszło.
Trochę.
To teraz... O, to już smakowaliśmy i to tak trochę zalatuje tym.
Za pierwszą łyżeczką smakuje czekolada podobnie, ale z kolejnymi jest coraz lepiej.
No, więc polecamy. I teraz co? Będziemy kroić banany.
O tak.
Tylko chcemy je usmażyć może na tej samej patelni, żeby już nie brudzić więcej, bo i taki jest syf. <laughs> No.
Jeszcze to usmażmy.
Tak, tak. Dobry pomysł. No. A poza tym podejrzewam, że dużo nam tego zostanie, będziemy to wpieprzać na surowo.
No, dokładnie.
Na surowo.
Surowo. W mikrofali.
Na surowo.
Ej, ciekawe, co by się tak, jakby takie coś się do mikrofali włożyło.
Nie wiem i nie chcę próbować.
No.
To jest kuchnia pełna eksperymentów, ale nie aż takich. No, to może oszczędzimy wam cięcia banana, bo to tak... No, to jest biedne masło, tyle mieliśmy tylko. Ach. To będzie patelnia na banany.
Może póki co wystarczy, a potem najwyżej dołożymy, nie? Bo to trzeba oszczędzać.
Dobra. No, myślę, że wszystkie się zmieszczą.
Okej. Jak smakuje?
Miłością. Bo wiecie, bo banany mają faliczny kształt i to jest takie...
A ja myślałam, że powiesz, że jak banan. No to zjesz. O, jest okej, myślę.
No.
No i to dodamy później. Chociaż nie, może najpierw.
Wygląda jak smażone gąsienice.
No, to dodaje temu tylko bardziej apetycznego uroku. No, to najpierw spróbujemy z tym zrobić, z tą masą.
Czekoladowo.
Nutello pod... A może banana do tego damy, czy nie?
No, może być do czekoladowej. A myślimy właśnie, że ten kajmak damy z orzechami.
No.
A nie lepiej najpierw było posmarować czekoladą?
A właśnie, w sumie tak.
No.
Dobra, bo zapomniałem, że to nie jest takie płynne.
No, właśnie.
To bardziej taki budyń typu, nie wiem, Satino czy co tam.
Budyń typu budyń. Tego typu Benz, elo.
Tego typu Benz. Boże, nie zmuszaj mnie do lajkowania takich fanpage'y, nie?
I tak polajkuję raz jeszcze Tigera Official.
Boże.
Z twojego konta.
No. Mieliśmy do wyboru albo oglądać ich streama, albo robić naleśniki. Sami...
Wybraliśmy i to, i to, bo zaraz będziemy oglądać.
Jest 20:22, więc dużo nie straciłaś. Podejrzewam, że nawet jakby 2 godziny to trwało, to i tak byś dużo nie straciła. Cały czas byłoby to samo. Benz. Dobra, żeby to nie było aż tak za słodkie. To też niedobre.
Ojej, straszne.
Dobra, załóżmy, że to dobrze wygląda.
Te skojarzenia.
To teraz kajmak.
Płynna rozkosz. Kuba 6,9.
No dobrze, to teraz orzechy. To są już orzechy solone. Nie wiem, czy za dużo ich nie dałem. Chyba nie.
Nie no, spoko.
Jeszcze trochę.
No.
Mogą się zmarnować. Tak się zmarnuje.
Na nasze żołądki.
No. Nie, ogólnie wiecie, słony i słodki to jest najlepsze możliwe połączenie, ale Polacy nie potrafią tego docenić, bo oni jedzą swoje mielone za 8 zł za kilogram.
No. I to był przekaz.
W Japonii, jak chcą sprawdzić, jak stary Japończyk chce sprawdzić wybranka swojej córki, to podaje mu właśnie naleśnika z słonymi orzeszkami i jeśli on nie zje, to popełnia na nim rytualne bukkake. Dobra, wariant trzeci, czekolada i pół paczki czokoszoków. Czy to są kulki duo? Widzicie, jest paru białych, ale sytuacja tu wygląda tak jak trochę jak w Szwecji i Niemczech. Hehe, żarcik polityczny.
Jeszcze ciastka.
Dobra, właśnie, jeszcze ciastka.
Chuj, ja już od samego widoku jestem najedzona. A banan ogółem dobry, spróbowaliśmy.
No.
No i tyle.
No i dobry jest.
Jest dobry.
Smakuje jak smażony banan.
Także widzicie, bez sensu jest kupowanie takich zwykłych płatków, jak można kupić podróbki. W Auchan, nie wiem czy we wszystkich, pewnie nie we wszystkich, ale w tym, w którym byliśmy, można było kupić na wagę takie rzeczy.
Czyli w bogatym.
Boże, tego się nie da zwinąć. Ale kto by się tym przejmował, prawda?
Boże.
No to najwyżej coś wypadnie. No. No to jesteśmy następnego dnia już. Jak widzicie, żyjemy, czyli naleśniki były dobre.
No i były dobre.
No i polecamy.
No, smakowały nam.
Ty patrz, jaka zajebista kura.